Moc silnika kłada mógł poczuć dziś na własnej skórze każdy, kto odwiedził specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Rychwale. Pokaz cztero- i dwukonnych maszyn był jedną z atrakcji Dnia Rodziny.
Dzień Rodziny ma stworzyć atmosferę taką rodzinną w naszej szkole, w naszej placówce. W tym dniu spotykają się wszyscy rodzice, przyjeżdżają opiekunowie naszych dzieci. Także jest to dzień, w którym mogą wymienić swoje doświadczenia.
A do tego dobrze się bawić. Było więc malowanie buzi, były warsztaty sensoryczne, wspólne zabawy z chustami i konkurencje sportowe oraz występy.
Mieliśmy okazję być świadkami bardzo dobrego występu wykonanego przez uczniów, wychowanków tej szkoły, tej placówki. Pokazuje to też więź tych uczniów z placówką, z nauczycielami i wiarę też w to, że robią coś fajnego, coś dobrego.
Ośrodek w Rychwale jest jednostką Konińskiego Starostwa Powiatowego, ale na co dzień ściśle i z sukcesami współpracuje z gminą.
W dniu naszego wyjątkowego święta Dni Rychwała będzie podejmował naszych gości z Czech, Słowacji, którzy już sobie wymyślili, że oni nie chcą być w żadnym hotelu. Oni chcą być tutaj, bo tu jest najwspanialsza atmosfera, bo tu jest najlepsza kuchnia.
Najbardziej jednak z obecności ośrodka na terenie gminy Rychwał cieszą się rodzice jego podopiecznych.
To jest szkoła, która nie jest tylko takim jak gdyby ośrodkiem na organizację samego czasu, żeby rodzice w tym czasie mogli odpocząć, ale tutaj są bardzo fajne zajęcia dydaktyczne. Są zajęcia z psychologiem, z rehabilitantem, z neurologopedą. Wielka praca i wielki szacunek dla nauczycieli.
Działają tutaj na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o opiekę, jeśli chodzi o współdziałanie nawet na bazie tutaj rodzic, nauczyciel. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Nauczyciel a rodzic to po prostu jest taki kontakt, że oddając dziecko do szkoły, nie martwię się, że dzieje mu się tutaj krzywda.
Bo ośrodek na co dzień zajmuje się edukacją dzieci niepełnosprawnych intelektualnie.
Mamy wszystkie poziomy edukacyjne, począwszy od wczesnego, czyli mamy wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, mamy przedszkole, szkołę podstawową, szkołę zawodową, klasy przysposabiające do pracy, klasy rewalidacyjno-wychowawcze i również mamy internat.
W codziennej pracy nauczyciele ośrodka korzystają z wachlarza kilkunastu zajęć i terapii specjalistycznych przygotowanych z myślą o dzieciach i młodzieży.